COVID zaczyna być jak jeden cholerny Jezus Chrystus, który kiedyś powiedział, że przyszedł tu poróżnić córkę z matką, ojca z synem, sąsiadka z sąsiadką i tak dalej, i tak dalej. I to się dzieje na naszych oczach. Prawacy kłócą się z prawakami, lewacy z lewakami, inteligentni z inteligentnymi inaczej. Wszyscy po prostu naparzają się między sobą we własnych grupach etnicznych <clears throat> naszego małego imperium. To, co łączy teraz te grupy, to jest to, że jedni się strasznie boją COVID-a, a inni uważają, że go nie ma. I gdzieś tam po środku są normalni ludzie jak zwykle w całej tej naszej sytuacji. Nie wiem, jak jest w innych krajach. U nas tak jest, że jak się tłuką dwie grupy ekstremistów, to gdzieś tam po środku najbardziej dostają wszyscy ci, którzy na tej ziemi czy siedzą i patrzą, jak to łajno rzucane przez obie strony fruwa nad nami i tylko po prostu patrzymy, kiedy na nas spadnie, co spadnie, a jak spadnie, to jak po prostu się odpysnę, żeby się odchrzanili. No i tak to wygląda z tym całym COVID-em. Jakaś taka moda nastała po tej prawej stronie, niby prawej stronie, bo to w większości z prawicą nie ma nic wspólnego. Prawo skrętni pismacy zaczynają jeździć, w sensie ci lewo prawoskrętni, bo mamy jeszcze ultra prawo, czyli tych konfederatów. Konfederaci połączyli siły teraz, bo to są ludzie niespełna rozumu, połączyli siły z tymi z płaskoziemcami i ludźmi od G5 i protestują przeciwko noszeniu maseczek, bo to naraża bardzo wolności. Powiem wam tak, mnie najbardziej wolność naraża to, że muszę z jakimś debilem rozmawiać i po prostu jak pomyślę sobie o tym, że mam gdzieś iść, jakiś idiota skończony zacznie mi chrzanić, że maseczka, że to, że nie ma i tak dalej, no to po prostu mam przy sobie, zakładam, mam w D. I to jest moja wolność od idiotyzmu. Jeżeli ktoś ma ochotę na wbijanie się w jakieś imprezy pod tytułem spędzę pół dnia w sklepie tłumacząc komuś coś, no to chyba jest nienormalne. No takie jest moje przekonanie, że jesteś nienormalny, tak? Dobra, to są jedni, ale z drugiej strony ci lewo-prawoskrętni pismacy zaczęli się rzucać właśnie na tych biednych ludzi z Konfederacji, że oni tak właśnie robią, płaskoziemców i tych innych, że nie chcą nosić masek. Powiem Państwu tak. Mija już pół roku, od kiedy ten bajzel funkcjonuje wokół nas. Ja się nie dziwię ludziom, że nie chcą nosić masek. W przeciwieństwie do mnie, bo ja sobie noszę, ale to jest moja prywatna sprawa, tak? Ja wiem, zaraz coś powiem, narzucanie prywatnej sprawy. Posłuchajcie do końca. Zaczęło się od tego, że rząd w sposób mało sprecyzowany wyrażał się na temat nadciągającej dżumy, która ma nas wszystkich zabić. Wszyscy w związku z tym się wystraszyli i zanim rząd zareagował w ogóle i wymyślił, co trzeba zrobić, wszyscy już wiedzieli tak, trzeba zrobić zapasy, odizolować się, kupić sobie maski, kaski, hełmy, przyłbice, haubice i być gotowym na po prostu na coś najgorszego i najlepiej schować się w domu. Ludzie to zrobili, tak? Ludzie to zrobili, no i wtedy rząd po prostu, ludzie, zróbcie to, co zrobiliście. A my przy okazji do tych przepisów to wrzucimy milion nowych podatków i innych, żeby po prostu nie było, że nic nie zrobiliśmy kompletnie i tak zrobili, tak? To była ta pierwsza fala koronawirusa, czy jak on tak się nazywa? Kolanowirusa. Mówmy kolano, to może skrypty, tubki, nie, kolano, kolanowirusa. A I kiedy tak się stało, że ta pierwsza fala przyszła, faktycznie wszystko zadziałało, ale nie dzięki cholernemu rządowi, tylko dlatego, że my jako Polacy jesteśmy przeinteligentni i wiemy po prostu, jak się chować przed różnymi zarazami. W tym samym czasie przypominam, że wyskoczył pan Szumowski, to był minister ówczesny nie rolnictwa, bo tego to usunięto dopiero niedawno, zdrowia, który sam się usunął, kiedy zrozumiał, że no dobra, nadchodzi druga fala i to będzie już przerąbane kompletnie, w związku z tym bujajcie się, odchodzę. Zostawiam was z tym bajzlem samych. Przypominam taką wypowiedź pana Szumowskiego, w której on mówi wprost o tym, że tak, że maseczki nie działają, że maseczki to są po prostu jest pic na wodę, że maseczki mogą nosić chorzy, żeby ograniczyć parskanie naokoło śliną, w której są jakieś rzeczy, bo to w bezpośrednim takim, jak masz przyłożone tak, no to jak charchniesz, to po prostu jest okej, ale jak po prostu już masz dalej tą szmatę, to przechodzi przez nią, przez otwarte okno, wszystko, po prostu są mikrocząsteczki małe, to co wypluwamy z siebie. On o tym mówił, tak? Mówił o tym też, uwaga, bo to jest istotne, bo jadą po tym biednym Szumowskim teraz wszyscy, łącznie ze mną, ale to z innych powodów całkiem oni jadą niż ja, że on tutaj powiedział, że to nie jest wcale groźny wirus. No bo nie jest. O tym dzisiaj mówią wszyscy lekarze, czy normalni lekarze, którzy nie biorą pieniędzy od firm farmaceutycznych i nie biorą pieniędzy od stacji telewizyjnych, bo to jest ciekawa kwestia. Tą kwestię poruszył między innymi lekarz, którego chcę przywołać. On udzielił kilka dni temu wywiadu dziennikowi łódzkiemu, mówiąc między innymi o tym, że rozmawia z dziennikarzami, oni wszyscy się strasznie cieszą z tego koronawirusa. A on pyta, a dlaczego? No bo wszyscy chcą wiedzieć, co to jest w ogóle, się boją, siedzą przed telewizorami i dzięki temu nasze reklamy sprzedają się wspaniale, a my żyjemy jak pączki w maśle. Oby dalej trwał ten koronawirus. W domyśle będziemy go ciągnąć tak długo jak trzeba, strasząc wszystkich, żeby tylko się nie skończył. Jak się skończy koronawirus, to się skończą żniwa reklamowe. Tak, to jest jeden z elementów tej sytuacji. Druga sytuacja a propos tego, co mówił pan Szumowski. Tak, ten sam lekarz, jakiś ordynator szpitala w Łodzi, zdaje się, ale doktor habilitowany medycyny, przełożony wielokrotnie, geniusz jakiś. Ze zdjęcia po twarzy patrząc, poważny człowiek, na przykład nie pali papierosów, nie wiem, czy nie pije, ale nie pali papierosów i taki złożony bardzo mężczyzna. I co on powiedział? Coś bardzo interesującego. Pamiętacie Państwo, ile mamy tych, ja nie powiem, że trupów, tak? Boże, tyle mamy w stanie, już nie mogą mnie z TVP wyrzucić. No dobrze, to powiem, trupów. Ile mamy trupów? No to jest 100 tysięcy trupa? Nie. Zarażonych? Nie. Trupa? Nie. Zarażonych. 1000 parę trupów. Mamy 400 tysięcy, prawie pół miliona ludzi na zasadzkach, w sensie na kwarantannach. Mamy 100 tysięcy zarażonych i mamy jakieś tam 1000 parę trupów właśnie, zwłoki. Ludzie umarli w związku z koronawirusem, w związku, między innymi w związku, bo jak dzisiaj patrzę na statystyki, to były podane 3 zwłoki związane z koronawirusem, w sensie trafione bezpośrednio. Kolano sobie szedł i bęc, zabił.
Kondolencje do rodzin, sorry, naprawdę. Może to trafić jutro i też możecie się z tego nabijać. O, Otokieł taki był twardy i nagle zszedł na kolano wirusa. Nie ma problemu. Ja po prostu mówię o czymś innym, po prostu trochę uciekam od przerażenia, jakie to wszystko wywołuje, dlatego trochę się nabijam. Ale to jest tak jak u tego Dave'a Chappelle'a. Trochę gwałci, trochę ratuje. No więc o co chodzi? On powiedział o tym, że koronawirus, i o tym pan Gut mówił, i wszyscy inni lekarze, póki jeszcze występowali w mediach i mówili to, co myśleli, a nie to, co nagle się okazało, że nie mogą mówić tamtego, w związku z tym mówią całkiem inne rzeczy, bo jak dzisiaj dowiedziałem się, bo próbowałem się skontaktować z paroma lekarzami bezpośrednio, z ordynatorami, z lekarzami, którzy zajmują się koronawirusem i usłyszałem od wszystkich tak, jest zakaz. Ministerstwo Zdrowia i Izby Lekarskie zakazały nam kontaktować się z dziennikarzami. Nie możemy z wami gadać. A czy nieoficjalnie możemy ci powiedzieć im wszystko, ale oficjalnie nie wystąpimy, a zwolnią z roboty. Tak wygląda praca w temacie koronawirusa i łatwość, z jaką można dostać się do informacji. Wracając do tematu, co powiedział ten ordynator? On powiedział, ku zaskoczeniu zdaje się dziennikarki Dziennika Łódzkiego, że w zeszłym roku, w 2019, w sezonie 2019-2020 w Polsce mieliśmy blisko 4 miliony przypadków grypy. Sporo? No sporo, bo jeżeli mamy 100 tysięcy przypadków koronawirusa, no to grypa wygrywa, tak? Ja spojrzałem się na statystyki grypy, no i w tym roku faktycznie grypa spadła, ale do tego zaraz dojdę, bo to jest jeszcze inny element układanki. Do czego zmierzam? <clears throat> Śmiertelnych przypadków grypy oficjalnie jest po prostu niewiele kompletnie, ale to ten doktor wyjaśnia, ten ordynator, że to wynika z tego, że jak ktoś po prostu trafia z grypą, do tej pory tak było, co jest istotne, to jak trafiał z grypą, no to wpisywano nie to, że grypa, bo to po prostu kicha, to grypa, no grypa to jest po prostu jakiś ciąg różnych sytuacji chorobowych, tak? No to, że płuca mu padło, a to to mu padło, to wpisywano są jakieś 3 rubryki i nikt nie wpisywał grypy, bo grypa wiadomo, że jest składnikiem różnych elementów. W przypadku koronawirusa nie wpisuje się tych składników, tych około chorób, tylko wpisuje się stricte kolanowirusa. I stąd wyniki koronawirusa takie, a nie inne, co ciekawe, które pokrywają się, jak spojrzymy na tabelki, jeżeli wejdziemy sobie na statystyki grypy, grypa nagle na początku naszej pandemii spadła. Pff, nie ma jej. Jak normalnie tam szybowała sobie do połowy roku, to nagle w lutym, marcu umarła u nas. Nie ma w ogóle grypy. Oczywiście eksperci medyczni tłumaczą, że chodzi tutaj o to, że w związku z maseczkami i wszystkim tym, to w ogóle choroby zniknęły w ogóle z naszej rzeczywistości. Tylko że koronawirus to jest taki sam, kurczę, badziew jak grypa. Tak samo się rozprowadza, w podobny sposób wygląda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli te maseczki działały, to powinny działać dalej. Tym bardziej, że teraz znowu rzuciliśmy maski na twarz, to powinno w ogóle inaczej statystyka wyglądać. No ale posłuchajcie, 4 miliony zakażeń grypą, z czego oficjalnie to jest parę osób, to jest w ogóle niemożliwe, ale parę osób nieoficjalnie to jest jakieś 10-15 tysięcy osób w Polsce.
No, mamy teraz koronawirusa, 100 tysięcy chorych i jak na razie 1000 zgonów. Niech to dojdzie do 10 tysięcy. Ja nikomu nie życzę, to absolutnie nie o to chodzi, tylko niech to dojdzie. No to faktycznie ten kolano będzie trochę groźniejszy od tej grypy, ale wyobraźcie sobie coś innego, weźcie pod uwagę całkiem coś innego. Wyobraźcie sobie, że przy okazji grypy, tej czteromilionowej, rząd uruchamia takie procedury, jak w przypadku cholernego koronawirusa. No przecież po prostu byśmy umarli już dawno. Dekady temu, od kiedy grypa funkcjonuje, to byśmy umarli, bo państwa żadne by nie mogły istnieć, bo mielibyśmy permanentną kwarantannę przez cały rok, lockdown, jak to niektórzy nazywają, czyli wyłączenie państwa, szkoły nie pracują i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, to są informacje, które ja wyciągnąłem sobie z różnych informacji, które fruwają z wywiadów, ze statystyk, nad którymi siedziałem. Za część z nich dziękuję bardzo moim widzom, w sensie czytelnikom Twittera, którzy po prostu razem ze mną prowadzą śledztwo od dobrych kilku dni. Boże, jakie gromy na nas spadają za to, że w ogóle śmiejemy się tym tematem znowu, to jest niesamowite. No ale kij. Ludzie upośledzeni umysłowo, intelektualnie zawsze istnieli i to zrzuca na ten karb, że jak ktoś jest histerykiem, jest psychiczny, to w chwili, kiedy mu się psuje dobre samopoczucie wynikające z tego, że założy sobie na twarz kawał szmaty, która w świetle badań nie działa, no bo nie może działać, bo nikt normalnie chyba nie myśli, że to działa, no to wiadomo, że to jest wróg państwa, chce obalić rząd, tak chce, ale po prostu myślę, że to się w tym razem nie uda, że chce obalić rząd, że jest debilem, imbecylem. Same możliwe inwektywy, jakie sobie myślicie. To właśnie są, tak określają ludzie z tej sekty jednej i drugiej, bo to ciekawe, w przypadku, kiedy zaczyna się grzebać w danych i podaje się dane, to i sekciarze wyznający te czapki foliowe na głowie, i sekciarze wyznający szmatę na twarzy dostają szału takiego samego. Jak ktoś śmie w ogóle zabierać się na świętości nasze, przecież już doskonale wiemy, co jest, po co to dotykać? O Jezus, dobra, pomijając tych świrów. To są dane, które można wyłuskać, znaleźć na oficjalnych stronach rządowych, w magazynach medycznych. Oczywiście to, że na przykład znalazłem analizę tego, jak działają zwykłe płócienne maski w takim zbiorze bibliotecznym w amerykańskim, w rządowym, ale zbiorze bibliotecznym, no nie, bo przecież to są dane z Wietnamu. A teraz, jaka to jest, jakie to ma znaczenie, skąd są te dane? Ja podejrzewam, że część lekarzy wietnamskich jest lepiej wykształconych od polskich, no, albo mają lepsze szpitale. Czy Wielkie Imperium Lechickie przeprowadziło jakąkolwiek analizę tego typu? Nie, no więc skoro Wietnamczycy ją zrobili, znaczy są lepsi od nas. I stulcie dzioby idioci, bo inaczej was nazwać nie można. Idąc dalej. Dlaczego ci ludzie, którzy wątpią w pandemię, mogą, znaczy mają do tego prawo? Bo jeżeli tak rząd daje przeciwstawne informacje, albo ich w ogóle nie udziela, albo jak rzecznik rządu, czy tam rzecznik tej cholernej partii rządzącej, jeżeli media rządowe cały czas robią nagonkę na tych ludzi, ściskając im różne kity o tych maseczkach, o tym, że raz wirus jest groźny, raz niegroźny, raz działają, raz nie działają maseczki i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mogą czuć się zaniepokojeni, tak? Ja to zrzucam na ten karb, ci ludzie mają prawo być zaniepokojeni O Jezus, ja też, bo żółte światło mam teraz. I nie dziwmy się tym ludziom, nie róbmy z nich wariatów, tak? A czy część z nich jest trochę niestabilna, ale nieduża. Bo pomiędzy tymi wariatami z jednej i drugiej strony są normalni ludzie jak ja, którzy są pośrodku i chcą się dowiedzieć, co się dzieje. A ani rząd, ani media nie dostarczają informacji na temat tego, co się właściwie dzieje.